Mieliśmy mówić o żeliwie, skończyło się na żeliwie kontra pieczeniu chleba. No ale dobrym jedzeniu.
I jedzeniu.
No to chyba nikomu nie szkodzi.
Zapraszam. <laughs> No chyba nie, po to to robimy.
Lubimy gadać o kuchni, wy lubicie słuchać o kuchni, czyli wszyscy będą zadowoleni. Cześć kochani, witamy Was w kolejnym odcinku Lubimy gadać o kuchni. Tomasz Krasowski, kucharz wybitny.
Witam serdecznie. Krystian Wawrzyczek.
Mnie już znacie wszyscy. Trzymam w dłoni wczoraj upieczony przez Tomka chleb. Domowy chleb upieczony w jednym z naszych żeliwnych garnków. W tym konkretnie pięknym w kolorze granatowego nocnego nieba.
Tak.
Ten chleb Tomek robi już od lat. To jest jego produkt, powiedzmy sobie, flagowy, firmowy, znak firmowy.
<laughs> No też, tak.
No i mówiłeś, Tomku, że zrobiłeś tych chlebów już tyle, że można by było obdzielić no, jakieś małe państwo afrykańskie.
Trochę.
Przygotowaliśmy materiał o tym, jak żeliwo może zmieniać życie gotującego. A konkretnie na przykład kogoś, kto kocha wypieki domowe.
Żeliwo tak naprawdę pokazało mi podczas pieczenia, że wcale nie używając dużej ilości czasu, temperatury wysokiej, jaką używałem wcześniej przy normalnych blachach, możemy uzyskać ten sam efekt, a nawet lepszy. Tak.
Wyobraźcie sobie, że ten potężny chleb był robiony z kilograma mąki z różnymi dodatkami i on po upieczeniu ważył nieco ponad 2 kg.
Tak. Tak. No tak, no tak.
Prawda? Dwukrotnie zwiększył swoją objętość, bardzo jest ciężki, bardzo potężny. To jest taki naprawdę przaśny, domowy chleb, solidny, solidny bochen chleba.
Solidny. Tak.
My ten wczorajszy chleb piekliśmy w temperaturze 165 stopni z grzaniem w piekarniku z góry i z dołu, nie używając funkcji termoobiegu.
Tak, dokładnie. Termoobiegu.
Tak, w normalnej sytuacji, gdybyśmy piekli chleb w złej brytwance bądź w złej formie, byłaby ciekawa kwestia. Przez pewien czas nic by się nie działo, potem nagle to ciasto nam by zaczęło maksymalnie szybko rosnąć.
W dużym czasie, tak, w krótkim czasie.
Tak jak wspomniałeś, ono miałoby taką wyciągniętą jakąś konsystencję, byłoby takie lekko ponaciągane.
Muffinki tak szybko rosną najczęściej.
Dokładnie, ale nagle potem ono mogłoby nam oklapnąć, mógłby się zrobić zakalec.
Albo byłaby dziura w środku.
Mhm. A tutaj mamy coś zupełnie innego.
Moi drodzy, zobaczcie, co nam daje żeliwo. Fantastycznie wokół całego chleba daje jednakową grubość wypieczenia. Co jest bardzo ważne, że temperatura z każdej strony była identyczna. Blacha zupełnie inaczej oddaje ciepło. Najczęściej jest tu przypalone, bądź od góry, tam gdzie jest wysoka temperatura w piecu. Co zauważyłem po upieczeniu chleba w żeliwie, zmieniło to trochę smak. To, co Krystian wspomniałeś, że żeliwo, ono lubi, jak się przygotuje je trochę przed pieczeniem i myśmy to zrobili, co fantastycznie wpłynęło na smak przez to, że
W czym się zmieniło w stosunku do tego chleba, który znasz już przecież jak własną kieszeń?
tak.
<laughs>
Ciasto nie wypuszczało tak szybko wody.
Mhm.
Normalna blacha jest cieńsza, ona jest bardziej, pieczenie jest bardziej agresywne, ten kontakt z temperaturą jest momentalny.
Mhm. Jasne. Czyli można powiedzieć, że samo odparowanie ciasta już na etapie pieczenia było mocniejsze, szybsze, prawda?
Tak. I to wpłynęło na smak.
Różnego typu drożdże.
Czy w tym może wyrastać ciasto?
Może.
Możemy je wrzucić od razu do zapieczenia?
Może. Możesz wstawić do piekarnika na 40-50 stopni i ono sobie w tym będzie wyrastało, potem zwiększasz temperaturę.
Więc każdy typ chleba tak naprawdę może wyrosnąć.
Każdy wyrośnie. Tylko ciasto musi być dobrze wyruszane, ciasto musi być napowietrzone w trakcie...
Musi mieć kontakt z dłonią, żeby miał odpowiednią temperaturę.
Tak, no właśnie, powiedziałeś bardzo coś ciekawego. Słuchajcie, kochani, my w obecnym świecie staramy się ułatwiać sobie życie i w bardzo wielu przypadkach korzystamy z maszyn do wyrobu ciasta.
Maszyn.
Tomek nam wczoraj pokazał powrót do korzeni. Ręczne <laughs> wyrabianie ciasta, gdzie jest miłość, gdzie jest uczucie, no i gdzie jest, tak jak mówiłeś, ciepło ludzkiej dłoni.
Trochę tak. To ma znaczenie. Zgadza się. To ma znaczenie.
To ma znaczenie. Słuchajcie, kochani, tak jak to robiły nasze babcie, nasze prababcie, międliły ciasto, miętosiły.
Chciałem to powiedzieć. Dokładnie. I to wpływało na tą jakość i te zapachy, które się roznosiły potem, prawda? I pamiętam jeszcze, wiele razy widziałem, jak moja babcia taką makutrę miała, tak?
Mhm.
Też żeliwną. To tak sobie to nazywam. I jak ona w tym to ciasto wyrabiała, ono zupełnie inaczej pracowało. Myśmy wczoraj, piekąc ten chleb, w podobny sposób zrobili. Ciasto musi mieć kontakt z dłonią, żeby nabrało temperaturę od dłoni i żeby drożdże zaczynały powoli pracować. Żeliwo jakby pomaga nam w tym wszystkim, odprowadzając delikatnie ciepło do tego ciasta, więc te drożdże, one się nie przepalą, ale one delikatnie z ciastem wzrosną.
Mhm. Jasne. Jak myślisz, Tomku, jak długo ten chleb może być świeży, chociaż jest zrobiony na klasycznych drożdżach?
Ja myślę, że z 4 dni do 5, jeżeli go trzymamy nie w folii, absolutnie, tylko w płóciennej ścierce, owijamy go ścierką bawełnianą bądź płócienną, bo
Prawda? Mhm. No i oczywiście wcześniej, zaraz po samym upieczeniu, ono musi odparować jeszcze, on musi wytęgnąć, prawda?
on musi, tak, musi być chłodny, tak.
Dokładnie, ale to jest niesamowite, słuchajcie. My mówimy o normalnie klasycznym drożdżowym pieczywie, które przez te kilka dni właśnie zachowa świeżość, nie będzie się kruszyło, nie będzie się właśnie...
A ono się zupełnie zmieniło. Tak. No to jest ciekawe, że ono się nie będzie kruszyło, bo ma tą wilgotność, którą zatrzymał garnek żeliwny.
Nie będzie się kruszyło. Dokładnie.
Blacha oddaje temperaturę bardzo mocno od pieca, który wypuszcza temperaturę na blachę, więc ona oddaje tą temperaturę od razu do chleba i właśnie o to chodzi.
I on nagrzewa? Dokładnie. Mhm. Wysusza wilgoć. Znaczy wysysa wilgoć niejako z...
I później chleb się bardziej kruszy.
Dokładnie. Tak jak wspomniałem, to nie jest jedyne naczynie do pieczenia chleba, bo tak oczywiście nigdy nie będziemy twierdzić.
Tutaj jest elegancko. Tak.
Niemniej, jeżeli mamy grube ścianki jakiegoś dobrze przewodzącego ciepło materiału, to pieczenie nie jest agresywne, tak jak mówiłeś, niższe temperatury, ale wtedy bardziej taki spektakularny efekt, prawda?
Pieczenie nie jest agresywne, zgadza się. Tak.
Ciasto ma czas, żeby samo wyrosnąć. W żeliwie można robić tylko i wyłącznie chleb na jasnych mąkach pszennych.
Pszenny? Każdy typ mąki można użyć do tego żeliwa. Tak.
Żytnie, pszenne, o różnym typie gramatury.
Te na zakwasach, tak.
Można robić chleby na zakwasach, można oczywiście używać mąki orkiszowych, typowo orkiszowych można używać.
Wieloziarniste, tak. Tak.
No właśnie, ciekawa kwestia. Jak myślisz, Tomku, jak wyjdzie ciasto z mąk bezglutenowych w takim naczyniu?
Znaczy, no ona jest tylko pozbawiona glutenu, który jest, obciąża tutaj u niektórych układ trawienny, ale ona się powinna identycznie zachować, a nawet myślę, że ja miałem
Mhm. Pokarmowy, dokładnie. Ale będziemy widzieć ten sam etap wyrastania ciasta, czy raczej trzeba się liczyć z tym, że ciasto będzie nieco niższe, a bardziej zbite?
Znaczy to tak, właśnie tu chodzi o tą temperaturę i odprowadzenie wilgoci.
Mhm.
I w garnku żeliwnym ta temperatura jest jakby w powolniejszy sposób przekazywana do całości ciasta.
Ale równomiernie. Mhm.
Równomiernie i ten, moim zdaniem lepiej jest zjeść treściwą kanapkę, niedużo.
Jasne. Prawda? Z pieczywa, które nas nasyci, nie będzie, ani nie będzie sztucznie też
I faktycznie dostarczy nam tyle witamin i tych substancji, które my potrzebujemy, niż...
odżywczy, ale nie będzie napompowane powietrzem, prawda?
Dokładnie, jak jest w przypadku tych chlebów robionych masowo.
Dokładnie. Mrożonek z mrożonego ciasta. Często tam jest tak dużo, tak dużo powietrza, że te bułki powinniśmy na sznureczku nosić jak balony z helem, prawda?
Zgadza się. Tak. Tam więcej jest powietrza, tak. My mówimy tutaj oczywiście <laughs> o robieniu chleba bez żadnych spulchniaczy.
<laughs>
Naturalnie, w prawdziwy sposób.
Dokładnie, czyli wszystko co naturalne.
Bardzo zdrowo. Tak.
Są tacy zapaleńcy, którzy twierdzą, że forma czy garnek, w którym będzie ten chleb wypiekany, musi być już bardzo mocno nagrzany.
Tak.
Czasami to jest temperatura 180-200 stopni i wtedy niejako zaparza się to ciasto, prawda, od razu w tym gorącym naczyniu i tam wyrasta.
Wrzucamy do gorącego. To też zależy od przepisu, od receptury chleba.
Właśnie, od receptury, od mąki, od gramatury mąki, której użyliśmy, od tego, czy jest na zaczynie, czy na drożdżach.
Tak. Tak.
Tomek pokazał to właśnie w wersji tej najbardziej klasycznej, czyli robienie, zobaczycie w filmie oczywiście, ale zrobicie sobie to w domu, czyli klasyczna mąka, klasyczny zaczyn, oczywiście wyrastanie ciasta, no i potem oczywiście właśnie pieczenie, ale od zimnego naczynia.
Którą możecie zrobić w domu. Tak.
Daliśmy żeliwu czas, żeby w piekarniku swobodnie się powoli nagrzewało, po to, żeby właśnie ten chleb, właśnie tak jak widzicie, był idealnie ogrzany z każdej strony.
Tak. Tak. Przy zwykłych blachach, przy zwykłych formach do pieczenia.
Mhm. One są cieniuteńkie, one czasami mają 2-2,5 mm grubości, może nawet nie, prawda?
No tak, zgadza się.
Mhm.
Ona, jeżeli wyłączymy piec albo wyjmiemy to z pieca, wyjmiemy chleb z formy, za 2 minuty blacha jest chłodna.
Momentalnie traci ciepłotę.
Więc musimy dostarczać tym samym podczas pieczenia więcej energii.
Mhm. Co powoduje, że często pieczywo w środku jest już mocno suche.
Żeliwo nam... A nawet czasem może być odwrotnie, niedopieczone, ponieważ jesteśmy przekonani z tym, że kolor mamy z zewnątrz, tak, mamy piękno, a w środku już mamy zakalec.
Bo skórka już jest fajnie, prawda, zrumieniona. Mhm. Dobra forma powinna nam tą temperaturę na tyle długo przytrzymać.
Tak. Przytrzymać. I zabezpiecza to ciasto przed tym, żeby nam opadło i żeby się nie dopiekło.
I właśnie, prawda? Chodzi o to, żeby piekło się powoli, z uczuciem, z miłością, ale w rozsądnej temperaturze, którą automatycznie też to naczynie podtrzyma.
Tak. Łagodniej.
Dokładnie.
Zgadza się.
Samo pieczenie w żeliwie nie jest trudne, co specyficzne. Tutaj do tego nie trzeba jakiejś fachowej wiedzy, tylko chyba troszkę cierpliwości i czego? Bo mówiłeś o tym trochę prób, bo dokładnie.
Cierpliwość i prób, trochę prób.
Jak myślisz, taki ktoś, kto po raz pierwszy wchodzi do kuchni, Nie piekł nigdy pieczywa, nie jest piekarzem, ma chęć zrobienia czegoś wyjątkowego w domu.
Mhm.
Po ilu próbach mógłby już myśleć o dobrym chlebie?
To szybciej wyjdzie mu ten przepis w garnku żeliwnym niż w blaszanym.
Ciekawe, prawda? Niesamowita sprawa.
Ułatwia, pomaga, zabezpiecza przed popełnieniem błędu.
I przed przegrzaniem. Ewentualnie, jeżeli mamy niskie temperatury, to na maks, na mur beton nie przegrzejemy sobie tego ciasta.
Zgadza się. Tak.
Ale jak, przepraszam, jak Tomku myślisz?
Nawet jak... Mhm.
3-4 razy i już będzie ktoś wiedział, jak to zrobić?
Tak.
No to... Czy w ciągu tygodnia de facto można nauczyć się piec chleb?
No znaczy, oczywiście, jeżeli ten przepis opanujemy, bynajmniej ten, który żeśmy przedstawili, albo jakiś inny, jeżeli się go nauczymy, mamy wprawę, codziennie jesteśmy w stanie upiec sobie świeży chleb.
Robiąc to codziennie. Lepszy. A po tygodniu będziecie mistrzami.
Po prostu.
To jest niesamowite. Dodatki różne tam możecie wtedy dawać, prawda?
Cuda. Zgadza się.
Żurawiny, śliwki, zioła, dynie, słonecznik,
Zioła suszone, suszone pomidory.
czarnuszkę, prawda?
Możemy.
A czemu by nie?
<laughs> Sezam bardzo popularny do chleba ostatnio też jest, tak.
O, sezam jest super, dokładnie.
Lubimy wieloziarniste chleby, one są zdrowe, słonecznikowe.
Dobra, a co powiesz, Tomku, dla tych wszystkich, którzy chcieliby mieć chleb z dodatkami na przykład suszonych moreli, czy ananasa, czy banana? Da się?
Da się oczywiście, ale do tego trzeba dobrać odpowiednie ciasto, ponieważ wszystkie składniki, które są już w chlebie, w naszym cieście, które przygotowujemy, pamiętajmy o tym, że ono obciąża nam chleb i zatrzymuje trochę proces wzrastania, tak?
Mhm. Dokładnie. My musimy wtedy albo ilość dobrą zakwasu do niego dodać, albo troszeczkę więcej drożdży, prawda?
Wszystkie suszone śliwki. Właśnie.
Jeżeli robimy ciężkie ciasto.
Tak. Jeżeli robimy, dokładnie, jeżeli robimy ciasto ciężkie, czyli z dodatkami, musimy dodać więcej drożdży, wtedy ono ma...
Ale też bez przesady. Załóżmy, że w recepturze mamy 8-10 deko, to tutaj dodajmy o 1, 1,5 deko więcej.
Żeby nie... Tak.
I to wystarczy.
To dużo zmieni.
To dużo zmieni, prawda?
To dużo zmieni. No musimy popróbować. Wiadomo, to jest baza. Załóżmy, że to mamy bazę.
Dobra, smaczna i pyszna.
I na tej bazie możemy sobie stwarzać swój własny smak, który chcemy.
<laughs>
Możemy dodać właśnie ziaren, słoneczników, różnych ziół suszonych.
Jasne. Mhm.
Oczywiście te produkty, które są twardsze, one zawsze będą obciążały ciasto.
I z reguły znajdą się na dole bliżej dna.
Tak.
Jeżeli to ciasto, no inaczej może one niekoniecznie muszą się tak nisko znaleźć, bo ciasto musi być dobrze wyrobione i dobrze napowietrzone w tym momencie.
No właśnie.
Jeżeli będzie, to to się nam wszystko elegancko wymiesza.
I jeżeli ono będzie z każdej strony naszej formy się równomiernie wypiekać, to nic nam nie opadnie na dno. A garnek żeliwny właśnie nam to pomaga, ułatwia nam to robić, ponieważ z każdej strony jest ta sama temperatura.
Niewątpliwie.
Moi drodzy, pytacie często w komentarzach, czym wysypujemy dno formy.
No powiedz, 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 proszę.
Słuchajcie, <laughs> bardzo prosta rzecz. Akurat w garnku żeliwnym mamy ten plus, że ono fajnie odbija temperaturę do ciasta i tym samym nie przywiera. Ale Ja sam dla swojego bezpieczeństwa wysmarowałem tą formę masłem i obsypałem mąką żytnią.
Ale żytnią. To ciekawe.
Tak, dlaczego żytnią? Ogólnie przepis jest z mąki pszennej, ale wysypałem mąką żytnią. Ono dało świetny smak i zapach.
Mhm, dokładnie.
Bardzo przyjemny. A mąka żytnia ma trochę inną ziarnistość ma i inaczej się to ciasto zachowuje i na pewno się ładnie odklei.
No taki bardziej przaśny, taki... Prawda? Mhm.
Wtedy ten chleb prezentuje się tak swojsko, prawdziwie. Ale możecie użyć czego? Bułki tartej również. Bułka tarta też świetnie odbija.
Otręby pszenne, prawda?
Można.
Stosuje się często, no otręby pszenne w ogóle dają chlebom taki posmak, no takiego powiedzmy sobie chleba wiejskiego, ale takiego idącego w kierunku fit, takiego bardziej zdrowego jedzenia, prawda?
Można. Ponieważ tam mamy pszenicę, właśnie te płatki.
Dokładnie.
Możemy to oczywiście zrobić, ale to możemy zrobić właśnie w garnkach żeliwnych, ponieważ zwykła blacha, może zobaczmy na przykładzie, porównajmy, moi drodzy.
No.
Zobaczcie. Zwykła forma, jest różnica.
Jest różnica w dźwięku.
O co chodzi? Jeżeli bym przyłożył tutaj coś ciepłego, ta cienka blacha, ona się nagrzeje momentalnie i może mnie poparzyć.
No, siłą rzeczy.
Jeżeli przyłożę coś, tą samą temperaturę do garnka żeliwnego, on powoli będzie nabierał temperatury, tym samym powoli będzie oddawał tą temperaturę.
Mhm, dokładnie. Na dłużej ją zachowa. To już mówiłeś o tym.
Tutaj ciasto by się spaliło z zewnątrz, chleb by nam się przypalił, zacząłby brzydko pachnieć.
Jasne. Oczywiście wiadomo, to nie jest klasyczna forma do pieczenia chleba, a dajmy przykład.
No, ale dajmy przykład. Tak.
No co ciekawe, słuchajcie, kochani, ta blaszka waży mniej niż uchwyt pokrywki z tego garnka.
Mhm. No tak, to już waży tutaj z kilogram co najmniej. <laughs> Moi drodzy, pytanie padło, czy w żeliwnym garnku pieczymy chleb z pokrywką?
Pokaż Tomku tą pokrywkę może. Popatrzcie. W żeliwnych garnkach mamy, no tu akurat w tych żeliwnych naczyniach Staub są takie specjalne wypustki, które powodują równomierne nawilżanie potraw. Jak gdybyśmy przykryli tą świetną, notabene nadającą się genialnie do duszenia różnego typu innych przyrządzania, różnego innych potraw, typu potraw, prawda, pokryweczkę.
Tak. Zgadza się.
Gdybyśmy ją nałożyli na garnek w trakcie pieczenia chleba, co byśmy zyskali?
Kluchę.
Taką wielką, tłustą kluchę wielką.
<laughs> Wielką kluchę. Nie, absolutnie nie robimy czegoś takiego. Chleb musi odparować. Przy wypiekaniu chleba potrzebujemy czasu. To nie jest pizza ani inne podobne kaczapuri, które też się wykonuje na wysokich temperaturach, żeby wypiekły się w 8-10 minut.
Sio, sio, sio i gotowe, prawda?
Nie, nie, nie.
Nie, jakieś...
Chleb potrzebuje czasu.
Kochani, w 10 minut to chleb raptem mówi ja się przeciągnę.
Zaczynamy. <laughs>
Nie, no to chleb to taki trochę leniuszek, prawda?
No, leniuszek, ale jak bezcenny.
No.
Słuchajcie, chleb musi mieć taki smak, żeby nam się nigdy nie znudził. I to jest właśnie najcenniejsze.
Żadnego takiego tak jak jest coś, to nie.
<laughs> Żadnych takich dokładnie wynalazków. My potrzebujemy do tego trochę cierpliwości serca, ale to nam wszystko wynagrodzi się w smaku.
Słuchajcie, ale kochani, to nie jest tak, że wy musicie przy tym chlebie sterczeć, tam zaglądać cały czas do piekarnika, ruśnij, bo tam...
Nie.
Nie, zróbcie sobie, Nie wiem, zróbcie pranie, posprzątajcie dom, poczytajcie książkę, pójdźcie na spacer, no nie, bez sensu, na spacer nie wychodźcie, bo piekarnika samego zostawiać nie można, ale zróbcie coś w domu, co akurat moglibyście zrobić w czasie pieczenia chleba. Gdzieś dajcie sobie na to czasami koło godziny nawet, prawda?
Tak. Zgadza się.
Trzeba tak, znaczy więcej troszkę, no bo ciasto samo z siebie wyrasta około 30-45 minut.
No, zależy w jakiej temperaturze.
Dokładnie, ale potem piecze się też na przykład koło 45 minut. I nie przyspieszajcie tego, tak jak mówię, no nie gruźcie temu swojemu piekarnikowi, bo jak nie zrobisz, to cię wywalę przez okno, szybciej, szybciej.
Załóżmy półtorej godziny, nie? Nie, właśnie.
Nie, to proszę Państwa, to nie też, że
Ma być z miłością, z relaksem.
No, z uczuciem takim, prawda? Bo potem się trzeba delektować. Wiecie, ukroicie sobie grubą pajdę chleba, posmarujecie masłem, zobaczycie na tym naszym filmie, co Tomek wykombinował.
Ojejku, jak my...
Tak to było pyszne, wspaniałe, tłuste, takie śląskie, ach, no do przesady.
Klasyka.
Klasyka.
Koszt. Takie pytanie kolejne chyba jest w naszej...
Money, money, money.
Zgadza się.
<laughs> Wszyscy lubimy mówić o pieniądzach, kochani.
Słuchajcie,
Przy jedzeniu też to jest bardzo ważne, ale Tomku, chciałeś coś ciekawego powiedzieć.
pieczenie chleba nie musi być drogie. Ja wiem, że z wygody, z tego, że mamy swoją ulubioną piekarnię, w której zawsze pięknie pachnie, idziemy kupić...
Nie, bo tam pani Renia ładna, z pazurkami, wiesz, obsłuży, to przecież pójdę ją, nie wiem, pobajeruję, prawda?
Tak. Ale zgadza się, ale wcale pieczenie chleba nie musi być drogie.
Chyba. <laughs> Mhm.
Zobaczcie, myśmy użyli kilogram mąki, z naszymi dodatkami wyszło prawie 2 kilo chleba, 2 kilo.
No dobra, liczmy. Dobra mąka 3,50.
Tak, musi być dobra mąka, to przede wszystkim.
To już, no taka już na maks wypasiona ile? 6 zł?
To już są takie ekstremalne ceny.
To już taka bajer mąka.
Drożdże z przepisu złoty 52 maksymalnie.
Ile drożdże? Dobra, liczmy, no to liczmy tak. 5,56 zł za mąkę, tak?
Tak, tak.
6 zł mąka, na okrągły rachunek. Złoty 50 drożdże, czy mamy 7,50?
No, trochę wody.
No nie wiem, ile to kosztowało.
No to dobrze, złotówka wodę niech kosztuje, litr, półtora.
10 groszy? To co? A ty w jakim ty kraju żyjesz? Gdzie tutaj litr wody kosztuje złotówkę?
Przepraszam.
No, przepraszam, właśnie.
<laughs> Nie no to zapędził.
<laughs> Zapędziłeś się, to beczka wody kosztuje złotówkę.
<laughs> Nie no dobrze, ale załóżmy
Nie, no chyba że mineralna. No tak, kupisz tę mineralną w butelce, to zapłacisz 3 złote za to, że ci ją zapakowali w butelkę.
z etykietką.
No. Tak, ładną, niebieską.
Znaczy nie, plus energia i całe zużycie, myślę, że koszt takiego chleba to jest 10 zł. Nie więcej.
I to już na maksa.
To już na full, zgadza się.
Ale zwróćcie, kochani, mamy gdzieś około 2 kg chleba. Różnie to będzie wyglądało, ale jakiego?
Ale jakiego?
Ale to jest chleb dla czteroosobowej rodziny na co najmniej 2 dni. No chyba że w rodzinie macie, kochani, dwóch dorastających nastolatków, 16-17-letnich, którzy 4, bo oni kroją chleb w poprzek, mówią, mamo, czemu ta bułka taka mała, prawda?
To upieczcie od razu dwa. <laughs> Zgadza się.
Nie, tak, <laughs> to prawda, ale nie, słuchajcie, taki chleb jest zupełnie inny w przyswajaniu, czyli treściwy jest w smaku. On nas...
Jedną kromką praktycznie na dobre pół dnia się możesz najeść, prawda?
Możesz się najeść. I właśnie o to chodzi, że my nie zjemy tego pieczywa tym samym, nie wiem ile, cały chlebek, nie zjemy tego, jak bagietkę przykładowo, niektórzy lubią zjeść całą, więc ja też lubię, owszem, ale jest różnica taka, że musimy zjeść bardzo dużo, żeby być sytym.
Bo ja lubię bagietki.
Tu zjemy trochę, treściwie, zdrowo, bo wiemy, co w tym jest i mamy z tego ogromną satysfakcję, że zrobiliśmy to sami.
Mhm.
Na czym lepiej piec chleb?
Na miłość.
To prawda. Ale czy zakwas, czy zaczyn, to wszystko zależy od przepisu, jaki byście chcieli wykorzystać.
Trzeba poeksperymentować. Ja bym wam powiedział jedną kwestię.
To prawda.
Są genialni ludzie w internecie, którzy zajmują się od lat pieczeniem chleba. Znajdziecie na pewno masę takich filmów, porad i tak dalej.
Bezcenne przepisy są, tak.
I to są już, no powiedziałbym, tacy piekący chleb na wyższym poziomie. Oni robią sobie często zaczyn.
Ludzie, którzy się na tym znają, zgadza się.
Różny, prawda? Zaczyn pszenny, zaczyn pszenno-żytni, zaczyn żytni. Oni naprawdę już eksperymentują od wielu lat. Tyle, że dla kogoś, kto dopiero zaczyna, może to być trochę skomplikowana kwestia, bo ten zaczyn czasami wyjdzie, czasami nie wyjdzie. Właśnie, jeszcze jedna kwestia, bo mówiłeś, Tomku, że tak jak wspomnieliśmy, są na pewno grupy tych, którzy będą twierdzili, że tylko klasyczny, naturalny zakwas.
Mhm.
Będą też tacy, którzy będą chcieli zaczyn robić tutaj na zasadzie drożdży.
Mnóstwo jest takich informacji, tak.
Ale trzeba...
Ludzie też myślą, czy ten jest lepszy, czy ten jest gorszy.
Tak. Znaczy tu oczywiście chodzi o zapach też, prawda?
Każdy chleb jest dobry.
O zapach, o konsystencję, ale jest jeszcze jedna kwestia.
Tak, tak.
Spróbujcie, kochani, czy wy i wasi najbliżsi tolerujecie pieczywo na przykład robione na drożdżach lub tylko robione na zakwasie, bo się może okazać,
I też się z tym spotkałem, że komuś po prostu on nie pasuje. Mówi, ja nie mogę mieć chleba drożdżowego.
a ja znam też takich, którzy mówią, że na przykład niektóre pieczywa robione na zakwasie są dla nich zakwaśne i mają problem z wrzodami żołądka bądź różnymi innymi schorzeniami.
Są za ciężkie w tym momencie, tak.
Prawda? To trzeba właśnie, tak jak mówimy, troszeczkę popróbować, dobrać pod siebie, dobrać pod najbliższych.
Pod swój tryb jedzenia.
A też nie ma, ale nie ma sensu się upierać, skoro ja, nie wiem, nie potrafię zrobić zakwasu, bo masa ludzi w ten sposób do tego podchodzi, to jednak go będę robić, prawda?
Tak.
Nie ma sensu chyba na siłę innego przepisu.
Spróbujcie innego przepisu.
Są drożdże przecież klasyczne, mówiłeś o drożdżach mokrych, tak się w kulinariach nazywa te drożdże, które kupuje się w kostkach.
Tak.
Są drożdże liofilizowane w proszku, których też troszeczkę inne, suszone.
Suszone. One się inaczej zachowują.
Dokładnie. I trzeba troszeczkę inne proporcje mieć, ale faktycznie to nie jest tylko tak, że chleb robiony na zakwasie to jest ten prawdziwy, najlepszy, przy czym drożdżowy zły. I w drugą stronę, nie kochani, tutaj naprawdę jest sposobów masę, trzeba je wykombinować, jakoś tak dostosować pod siebie.
Tak. To tak jak kiedyś było, każda gospodyni domowa miała swoją recepturę.
I wyrobiała
I nawet jeśli w wiosce był jeden potężny chleb, piec do pieczenia chlebów, no dokładnie.
Każdy piekł u siebie inaczej, prawda? I to jest to. To jest też piękne, że poznamy mnóstwo smaków różnego chleba.
No jak zaczniecie w rodzinie nawet piec chleby, to się nagle okaże, że co chleb to zupełnie inny smak, chociaż to nawet byłaby ta sama receptura.
Każdy ma... I to jest cudowne właśnie w kuchni, że każdy kucharz ten sam przepis zrobi inaczej.
To jest niesamowite, prawda?
Ja zorganizuję trochę smalcu, co?
Dobra.
Co ty na to?
Super. Lodówka dobra, pełna.
Pełna.
Dobra, ja mam ten.
Będziemy gotować.
Ja mam.
To może jeszcze ogórka.
Ha! I grzybka.
A. Mamy tutaj.
Dobra. Proszę.
A, swojski ogóras.
A grzybków nie wyjąłeś.
Aha, no dobra, to czekaj, to posmarujesz? A ja przyniosę grzyby?
Tak, na boczek. Jasne.
Słuchaj, proszę bardzo.
Ha! Grzybuś.
Prawdziwek. Słuchajcie, no cóż może być lepszego? O, prawdziwka. Można go śmiało nożem na tym przekroić jeszcze, nie? <laughs> Damy radę.
Jasne.
Proszę. Jeszcze jeden kawałek. Takie w marynacie. I co? I ogóreczka.
O, super. A pewnie, że ogóreczka. Dobra, dlatego nakroję. Taki grubaśny plaster zrobimy, jasne.
Śmiało.
No to nie ten nóż, bez sensu.
Moi drodzy, i cóż nam więcej trzeba, jak nie dobrego chleba? To co?
Miłości, uczucia, proszę bardzo. Ogóras jeden, ogóras drugi, ogóras jeden, ogóras drugi. To co? Po kromeczce?
Po kromeczce.
Proszę cię bardzo.
Dziękuję. <clears throat> Tym też miłym akcentem chcemy Was zachęcić do tego, żebyście korzystali z pogrzybku.
Po grzybie. Bo mi uciekał.
<laughs> Wszystkiego dobrego i smacznego.
Smacznego. Po kromeczce, Tomku.
Salut.
Salut.